Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paweł, dzisiaj kolejny odcinek z gry G T A Online wspólnie z Luckiem.
Siemanko, ja jestem sierżant... O, przepraszam, jestem agentem F B I, Lucek.
Tak jest, dostaliśmy awans e, od naszego e, dowódcy.
Od dowódcy.
Właśnie umyliśmy nasze nowe auto.
Już trzeba pokazać, bo to nasza najnowsza fura, dostaliśmy z awansu.
Tak. A, przepraszam. Tak. To jest taka specjalna, więcej pączków się tu mieści.
Tak.
Ja może pokażę, czekaj, mogę ja pokazać?
Tak wygląda. No pokaż.
E, to jest ta.
Aha, to jest to.
<laughs> Ładnie pokazałem, dziękuję. Lubię...
Właśnie, właśnie sobie umyliśmy. Mieliśmy już jakieś tam akcje, ale no nic specjalnego.
No, bardzo... Tak, no trzeba było ją umyć, bo było dużo akcji, więc wiecie, no. E, czekajcie, o, czekaj, to ja może wsiądę i ten, może pojedziemy już gdzieś tam, no.
Ty, ty prowadź, ty prowadź.
Bo ten, nie możemy tak się bawić, pączki były.
Mamy teraz, mamy teraz małe zgłoszenie, bo ponoć coś się dzieje na nowym osiedlu, które jest budowane i tam mamy zgłoszenie, że trzeba coś zrobić. Chyba poza, aresztować wszystkich.
Ej, faktycznie, jest zgłoszenie, dobra, jedziemy! Już jadę! <laughs> Dawno nie jeździłem takim dużym, ciężkim autem, przepraszam.
W porządku, musimy sprawdzać też wytrzymałość obywateli na stłuczenia.
Bardzo, bardzo ci... <laughs> Na stłuczenia. Nie, ale to myślę, że stopniowo. Najpierw zacznijmy, zabawmy się, znaczy, przepraszam, zabawmy się. Wykonajmy naszą pracę. <laughs>
Dobrze, wykonajmy naszą pracę.
E, przy gangu, tak. W gangu, oczywiście.
Jedźmy w takim razie na spotkanie z gangiem, który nie chce, aby tam budować osiedle.
Tak, gang powiedział, że osiedla nie budują. Nie chcą, nie chcą osiedla.
Nie budują osiedla. Musimy to zbadać.
No, ale jak jedziesz, ziom?
Mamy odpowiedni samochód do tego. Z tyłu mamy niezłe uzbrojenie. W ogóle mamy też nowe uzbrojenie, zupełnie nowe uzbrojenie.
Tak. Tak, do, daj policji, do, ten, dowódca nam dał koktajle Mołotowa, e, granaty e, i co tam jeszcze nam dał?
No i tak.
E, ten, o, tulipany, świeże tulipany nam dał.
I dał nam karabin. Tulipany i karabinki jeszcze nam dał.
Tak.
I to wszystko w zasadzie.
Dokładnie.
Powiedział, że kiedyś mo-, będziemy mogli dostać wyrzutnie rakiet i, i takie już naprawdę, ale to mówił, że dopiero za parę odcinków.
Wyrzutnie rakiet i minigana. Tak, dokładnie. <laughs> Zapalać.
<laughs>
No, powiedział, że to nie jest taki hop siup, jak wy myślicie. Że co, że, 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 że co, wyrzutnie same się biorą?
Także musimy, musimy jechać na akcję.
No. Najpierw musimy je zarekwirować.
Nie, nie, nie. Musimy jechać na akcję. Tak. To może do-, zostaniemy zdegradowani, jak nie, ten, nie wykonamy misji odpowiednio.
Dokładnie.
Także to różnie może być.
Czemu tak daleko budują te osiedle?
Bo tam jest miejsce.
A, rozumiem. <clears throat> To wiele wyjaśnia.
Co się stało z naszym samochodem, że tak dziwnie wyje?
Nie, dobrze. Zobacz, normalnie.
No dobrze, okej. I tutaj jest, ym, osiedle.
E, ten, e, ten, partnerze, umyj uszy. <laughs>
Dobrze. O, czekaj, czekaj, spokojnie, spokojnie, bo... Zobacz, zobacz, nie są przelewki.
Czekaj, czekaj, spokojnie, spokojnie, ja może wycofam.
Dostaliśmy właśnie komunikat, żebyśmy zabili wszystkich. Oni nie chcą współpracować. Cholera. To jest... Mm.
Czekaj, spokojnie, najpierw wycofam, najpierw tutaj czekaj. Może przyjrzyjmy się im na spokojnie, czy nie?
No dobrze, przyjrzyjmy się.
Ej, zniknęło. Widziałeś?
No dobrze, ale oni tam czekają na nas, mówię ci.
Myślisz? Czekaj, podjadę na spokojnie.
Ja bym proponował od strony... O, shit, jest ich tu pełno.
Widzę, widzę. Okej, patrz, na razie nie reagują.
Już oni tu protestują, mówię ci.
Myślisz? Porozmawiajmy z nimi.
Tak, idę z nimi porozmawiać.
Gdzie jest mój tulipan? Czekaj. Wezmę latarkę, bo jest ciemno. Czekaj, oświecę gościa.
Dobra.
Dobra.
Ten jest bezpłodny.
Stój! Stać! Ach! Mocna ta latarka. A ty co robisz tutaj sam? O ty, ty, protestancie jeden. No. Patrz, nie, machnąłem się.
Okej.
Czekaj, dotłukę go. A ty masz popę, a masz popę niedobry ty.
Dobrze.
No.
Hmm. No dobrze, to to mamy załatwione.
Hmm.
Myślę, że stłumiony.
Załatwiliśmy już?
Tak, stłumiony proces. Już wszystko załatwione jest.
Jeszcze jeden ucieka, oświecę cię tu, o.
Tak? Dobrze.
<gasps> Miał strzelbę!
Widzisz?
Widzisz? O, szybko do radiowozu, bo nasi wsparcie, wsparcie przyjechało.
Aha, dobrze, no to w takim razie jedziemy stąd.
Dobra, tylko nie strzelaj z, z samochodu, żeby, żeby szyb nie wybić.
Dobrze.
Póki są kuloodporne, niech będą kuloodporne. O.
Dobrze.
Dobrze. Jedźmy dalej. E...
Okej, na razie nie mamy zgłoszeń.
No, to ja wyłączę syreny może, poczekaj na spokojnie.
Musimy... Dobrze.
E, możesz zadzwonić do Lestera, tak, ten, do naszego dowódcy?
Mm, Dowód, do, dobra, dzwonię do dowódcy i spróbuję odwołać wsparcie, bo już nam jest niepotrzebne.
Tak, nie, bo nie możemy mieć cały czas wsparcia na ogonie, wiesz, to ten. Ja wiem, że oni chcą nam pomóc, ale to wiesz. Są ograniczenia finansowe.
Dobrze, na razie patrolujemy, zobaczymy, czy coś tutaj niepokojącego się dzieje.
Tak, zróbmy teraz tak. To jest ciężka dzielnica, więc różnie to bywa. Uważaj, bo mogą granatniki mieć.
Tu? Nie, nie, nie.
Nie, to nie ta, nie ta dzie...
Czekaj, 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 czekaj. Ten pomarańczowy chyba był notowany pojazd. Musimy go odstawić.
Mówisz? Czekaj. W ten sposób?
O, dobrze, odparkowany jest. On był notowany za właśnie niewłaściwe parkowanie.
<laughs> Dobrze, to, to doparkowałem go na trawniku. Ale nie, czekaj na parki... O, teraz czekaj chwilę. Patrz, jak zaparkował na trawniku. Musimy go odholować.
Dobrze. Holujmy go.
Weźmiesz go? Odholujemy go tam na po policyjny ten.
Dobrze.
Przecież tam szyby nie ma. Czemu ty ją wybiłeś?
Nie wiem.
A, łokciowa! Tak się pracuje.
Dobrze, jedziemy w takim...
Jedziemy z nim.
Dobra, jedź pierwszy, bo jesteś troszkę szybszy.
Mm.
Niewiele.
Ja myślę, że... Mm, ja wiem.
Za karę mu przeparkujemy auto.
Dobrze, ale w, nie na posterunek, bo na posterunku już nie ma miejsca.
Nie, tam jest ciężko. Przez, prze, gdzieś indziej dajmy. O, tu masz jakiś parking, zobacz.
Dowódca, dowódca...
Tutaj ten.
Czekaj.
Tutaj.
Dowódca mówi, żeby tam... Poczekaj, poczekaj.
A tu, a do ścieków?
A. No, musimy go do ścieków spuścić.
Dobrze, spuśćmy go do ścieków, będzie dobrze. Ja może nie będę zjeżdżał na dół, bo o. Spokojnie, ja go pchnę.
Pomóż mi, poczekaj, nie tak. Musimy go zepchnąć.
No ja mam auto. Nie, nie wysadzaj go, czekaj, spokojnie.
Czekaj.
Prze, prze...
Ale ja nie chcę go wysadzać, ja chcę go popchnąć.
To czekaj chwilę. Przes, prze, przesuń się, partnerze. O.
Czekaj, czekaj. Dobra, pojechał. Przeparkowany.
O, przeparkowany, patrz.
Myślę, że już nie będzie... Już nie będzie stanowił problemu.
O. Teraz szukaj tego auta.
Musimy ukryć dowody.
Nie, tylko żeby ci nie policja nie ścigała, bo kurczę, będzie lipa. Znowu trzeba będzie dzwonić do tego, do dowódcy.
A, no tak, w sumie nie potrzebujemy wsparcia teraz.
Nie, na razie bez wsparcia chcemy. Na razie musimy, wiesz. O, to siądź z tyłu, dobrze.
Tutaj... Tak, muszę się zaopatrzyć w nową broń, bo...
Weź tam nam... Yy, yy, rozłóż i złóż... Po... <laughs> Złóż i rozłóż ponownie nam ten broń. Zawiasy dobrze działają, co nie?
Cholerne drzwi. Cholerne drzwi, no.
Dobrze, spokojnie, czekaj, co my tu mamy? Tu jest ten komisariat, pojedziemy troszeczkę dalej.
To to... O, tu jest akurat... A, tu był parking, widzisz, policyjny, no.
No widzisz, tu był... No ale nie szkodzi, no w ściekach też może być, no proszę cię.
Dobrze, no.
Czekaj.
Mm.
Ej, to auto wygląda podejrzanie.
Które? To?
No te przed nami, no.
Oczywiście, wygląda jak dealera narkotyko- narkotykowego.
No chyba, co najmniej.
Spróbujmy...
Ciekawe, czy się zatrzyma. Zatrzymał się.
Dobra, po... powiedz kiedy. Już wysiadam.
Już, już, wysiadamy. Stać! Czekaj, świec.
Stój! Stój! O, shit!
Aaaa!
Gonimy go! Cholera, puszczam.
Gonimy gościa, no znowu nas!
Czemu zawsze mnie?
Ja tylko latarką świe... No mnie też potrącił.
To był niebieski, gonimy go. Wiesz gdzie pobiegł?
Yy, <laughs> pojechał w lewo. Jezus, na autostrady wjeżdża.
Gonimy go.
Dobra.
Nie mogę strzelać, bo mamy kuloodporne szyby.
Nie, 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 strze- nie, nie może strzelać, nie możemy go zabić. Ja go zatrzymam tym, siłą yy, tego, masy.
Dobrze, dawaj, dawaj.
Stać!
Możesz już, możesz już zacząć przyspieszać.
F B I! <laughs> Cały czas to robię.
Ciężarówka! O kurde, ciężarówka, coś tu z nią nie tak. Dobra, to zaraz.
Jest!
Już wysiadam.
Czekaj, ma jakieś dowody?
Dobra, oświecam go. I co? I co z nim?
Nie wiem, chyba coś z dachem ma nie tak.
Dobra, spójrz dach, zobaczmy, co jest w środku. Przeszukajmy to auto. Hmm. Wygląda podejrzanie. Ale chyba to był po prostu turysta.
Tak.
Trudno, nie?
Nie, nie, nie. To nie są przelewki.
Mówisz? Dobra, oblej to benzyną na wszelki wypadek.
Tak.
Popełniliśmy błąd. Ej, policja tu jedzie, czemu?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Znaczy wsparcie, przepraszam. Czemu nasze wsparcie strzela ci w plecy?
Dobra, możemy, możemy uciekać.
<laughs> Uciekać?
Możemy uciekać.
Co ty gadasz?
Znaczy, możemy się ten, ewakuować.
Czekaj, może użyj klamki.
A nie mogę, bo... Hmm, czekaj. Ach. <laughs>
Partnerze, co się stało?
Właśnie wysiadłem.
Stuwa ci wypadła. <laughs> Podniosłem ją. Dobra, koledzy, możecie jechać. Odwołana im ten akcja. Gdzie jesteś? Tam na dole jesteś?
Ym, tak, tak, na dole. Możesz tutaj...
To czekaj, ja tam zjadę na dół, poczekaj, zjadę na dół, poczekaj chwilę. Pip, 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 pip. Kurde.
No, próbuj, próbuj.
Poczekaj chwilę. Nie, bo tu te nasi funkcjonariusze przeszkadzają, nie mogę przejechać. Chwilkę daj. Daj mi chwilkę, o, okej.
No, no, no. Dobrze. Ekstra. Podoba mi się twój parking.
Okay. Policja mnie ściga. Znaczy, przepraszam, nie ściga, tylko ten. Zbyt blisko jego przy...
Wsparcie chcę wam pomóc.
Wsparcie, wsparcie mamy.
Dobrze, jedziemy w takim razie dalej. Um, ja bym proponował, bo tutaj była jedna taka ciężarówka podejrzana.
Dobrze. Mhm.
Spróbujmy ją znaleźć. Tutaj prosto i potem w lewo, na autostradę musimy zjechać.
E, tak. E, tu prosto i później w lewo.
Była ciężarówka, która wyglądała bardzo podejrzanie. Proponuję ją sprawdzić.
Dobrze. Dobrze, zaraz ją sprawdzimy. Już tam, już, ja, już jadę na tę, na autostradę.
Na pewno, na pewno się nie oddaliła jakoś mocno.
Nie, na pewno nie.
Na autostradę musimy zjechać i tam...
Ale była podejrzana, miała duży pakunek i podejrzewam, że coś w tym pakunku mogło być.
Tak, tak. Mhm. Musimy sprawdzić tą naczepę.
E, gdzie tu się zjeżdża?
Eee, wiesz co?
<laughs> Chyba pojedziemy tędy jeszcze.
Włączę ci G P S.
Ej, e, do dowódcy trzeba znowu dzwonić. Spróbuję zadzwonić do dowódcy, wiesz?
Mi, mi się już ten, mi, na mnie się dowódca już zdenerwował i nie chce odbierać telefonu.
Aha.
Czekaj, tu są, tu są ciężarówki też. O cholera.
Czekaj, spokojnie, dzwonię do dowódcy. Dobra. Załatwione. A mam zawrócić?
No czekaj, tu jest... Nie, dobrze, jedź, jedź. Tu jest jakaś ciężarówka. Został już ładunek. Zobacz, musimy go przeszukać.
Chyba zostawił, chyba tak. Bardzo możliwe.
Albo się wymienił z innym. Czekaj, spróbujmy go zatrzymać.
Czekaj, spokojnie.
Stój!
Czekaj.
A myślisz, że co, że jedzie w ciężarówce taki dobry?
Ej, nie zatrzymuję się, czekaj, spokojnie, coś jest nie tak.
Hmm.
Stój!
Patrz, nie zatrzymuje się. Do kontroli.
Spróbuj go wyprzedzić trochę. O nie! Dobrze, stoi.
Dobra, zajechałem drogę. Wziąłem latarkę.
Stój!
Stać!
O shit! Znowu gonimy go!
Czekaj! Gonię go! Stój! F B I! Wysiadł! Ej, wysiadł, wysiadł, patrz, jest, jest!
Chyba wysiadł. Przet-, przetrąciłeś mnie.
Ała, ała, ała! Kolejnego trzeba gonić, szybko, chodź szybko, bo ten gościu tutaj na mnie potrącił.
Dobrze. Dobrze, idziemy go gonić.
Dobra, ten jest ten, sparaliżowany już.
Dobrze. Musimy znaleźć... O, tam ciężarówka pojechała, to chyba ta naczepa jest. Na dole. Dobra, olać tego kierowcę, musimy tu jakoś tą naczepę złapać.
Mówisz? Dobra.
No.
Musimy wysiąść. Musimy złap...
Tutaj?
Tak, musimy zarekwirować pojazd.
Ale jak?
Na dole! <laughs>
<laughs> Ale on się porusza.
Uważaj na autostradzie.
Czekaj, musimy, musimy skoczyć na...
<laughs> Tu auta szybko jeżdżą.
Musimy... A, shit! Musimy skoczyć na naczepę.
Jak ja już na dole próbuję złapać coś.
Dobrze. Cholera, mam problem. Jedzie naczepa, spróbuję na nią skoczyć.
Gdzie? O, widzę, dobrze.
Cholera. <laughs>
<laughs> To, tak, to, to się nie uda. Ten, ra, widzę radiowóz potencjalny.
Czekaj, musimy skoczyć na...
Stój, stój, stój!
<laughs> Radiowóz potem.
Dobrze, mam, po, mam... Rekwiruję to!
Ja muszę skoczyć na ten, na ciężarówkę.
Chodź tu, zare-, zarekwirowałem samochód.
Za moment, osłaniaj mnie, ja ten, ja muszę skoczyć na ciężarówkę.
Ale ja zarekwirowałem pojazd.
Poczekaj chwilkę. Ja się...
Czekaj, bo ten gościu ma jakieś wątpliwości.
Ach, musiałem zgubić, znaczy odwołać pościg, bo miałem tu wsparcie, ale...
Co się dzieje? Halo?
Mm.
Wsparcie przyjechało.
Tak, i niestety... Poczekaj, nasz samochód jest na górze, ten nasz służbowy.
Dobrze. Tak?
Dostaliśmy od dowódcy, a, ale wiesz co?
A!
Są tutaj ciężarówki, które trzeba zbadać. Ja myślę, że inaczej ich nie możemy złapać.
Weź radiowóz nasz.
Za, za moment złapię. Znaczy, nie no, już go nie mogę wziąć.
Czemu?
Bo ja jestem tym lotnym agentem, który musi wskoczyć na pakę ciężarówki.
<laughs> Lotnym agentem.
Mhm.
To czekaj, zaparkuję, pomogę ci. O kurczę, chyba mnie aresztują. Znaczy w sensie wezmą na pączka.
No pączka?
Dobra, o, dobry pączek.
Dobrze.
Mój ulubiony.
Tu jeszcze jest nasz pojazd.
Dziękuję. Dobra, już jestem u góry. Widzę nasz pojazd, dobrze, ale ty źle skaczesz.
Tu jest ciężarówka.
Ty musisz w drugą stronę skakać, tam gdzie ten. Albo dobra.
Gdzie? O, jest, jedzie, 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 rzeczywiście. Masz rację. Ale czekaj, to jest bez naczepy.
Jak bez naczepy to bez sensu. Czekaj, zobaczmy tutaj.
No bez naczepy, musimy, musimy ją złapać jakąś tam.
To nie. Dobra, czekaj, bo tutaj właśnie dowódca mówi, że podobno jakaś naczepa jedzie.
Jakaś podejrzana.
Musimy go, musimy go, musimy, musimy, pocze- musimy poczekać, musimy przyczaić tak.
Musimy czekać, musimy się tu zaczaić.
Przyczaj tygrysa.
A radiowóz w takim razie poczeka, a my sobie weźmiemy później drugi najwyżej.
No, no, dokładnie.
Mm, dobrze, gdzie tu jest? Dobra, ty stój z tamtej strony, ja stoję z tej.
Czekaj. Dobra, dobra. I mówię, jak będzie jechać.
Hmm?
I, nie, to zwykłe, zwykłe to nie.
Czekaj, karetka jedzie.
Ten jest za mały. E, z mojej strony jedzie, z mojej strony jedzie już.
O... Dobrze. O, widzę, widzę, dobrze.
Taki niebieski, to on. Tak, to on!
No to on jest.
A nie, ten, różowy pył wiezie.
Tak? Różowy pył?
Tak, to jest taki, wiesz, to jest taki cukier puder, tylko że różowy.
Musimy... Dobrze, spróbujmy. O kurde, co z nim jest nie tak? Czemu tak wolno jedzie? Spróbuj tutaj.
Może będzie łatwiej. Czekaj, zmienia, zmienia pas, zmienia pas.
O, shit. Co on przyspiesza? O, shit.
Chyba nas zauważył.
Nie, niemożliwe. Dobra, jestem. <laughs> Partnerze, osłaniaj mnie.
Czekaj, zarekwiruję pojazd, już jadę do ciebie. Tak się składa, że wcześniej zarekwirowany pojazd akurat był zarekwirowany dalej.
<laughs> Zjeżdża z autostrady.
Już gonię, już gonię.
Spróbuję jakoś odczepić tą naczepę. Nie działa. Cholera. Ucieka.
Jestem za tobą, spokojnie.
Nie mogę zrobić. Trzymaj się tam.
Jesteś w niebezpieczeństwie, trzymaj się na razie, wjedź na autostradę, będzie bezpiecznie, będzie jechał prosto.
Dobrze. Ucieka autostradą, zwraca z powrotem tam, skąd przyjechał.
Dobra, wiesz co, powiem ci tak. Poczekaj, niech on trochę przyspieszy, bo, je...
Czekaj, mamy kolegę, zobacz.
bo jedzie zbyt wolno.
Pomaga nam. Pomaga nam kolega, zobacz.
No to on. Na razie nie strzelaj, żeby ci krzywdy nie zrobił.
To on? Nie, to jest ten gang, zobacz.
Dobra, zróbmy to razem. Y spokojnie, czekaj, na razie unikaj strzelania.
Gonią mnie.
Chwila, Jezu, jak on szybko pędzi teraz.
Okej. Dawaj, dawaj.
Proponuję, skocz mi na maskę. Czekaj, ja się tylko ustawię.
Dobrze. No, uratuj mnie.
Dobra, dawaj.
<laughs> Ekstra!
<laughs> Dobrze, udało się. Znaczy u mnie ładnie wskoczyłeś prawie, tylko ten. Że tak powiem, miałeś na górze być, a nie pod spodem. <laughs> Dobra, jedziemy za nim.
<laughs> Jedziemy za nim.
Dziki pościg. Nie mam tego kogucików, ale mogę mu trąbić.
Czekaj, czekaj, opony przestrzelę.
Czekaj, zatrzymał się.
Dobrze, przebiję mu opony, daleko nie pojedzie.
Stój! Stop!
Nie ma już opon.
Ah!
Daleko nie pojedzie. O, shit. Dobra, wsiadam do auta.
Szybko! <coughs> Musimy go gonić. Ucieka nam.
Daleko nie pojedzie. Dawaj, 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 gazu, gazu, gazu. Czekaj, gdzieś on skręca, zobacz. Co on robi?
Na posterunek wjechał. Ziomek na posterunek.
Tutaj.
On na posterunek wjechał. To, to, jaka, jakie to, co, co jest grane?
Czekaj, on tu wykręcał.
Patrz, naszych partnerów potrąci. Ja też.
Tutaj, zatrzymaj się trochę.
Jak trochę, jak tu strzela, nie mogę się zatrzymać, bo nas zastrzelą.
Dobrze, no to tak, żebyśmy nie zginęli. O, shit. Mamy nowy radio. O, shit.
Okej, szybko. <laughs> Dobrze się. No wziął i wysiadł. Nie wiem, co ty masz za...
Idę, idę tą naczepę przeszukać.
Idź przeszukaj naczepę.
Dobra, musiałem odwołać naszego, nasze wsparcie na chwilę.
Ej, nasz... Jak to nasze wsparcie? Nasze wsparcie jest tutaj.
Dobra. O, tu policjant jechał w tym, widziałeś? Tu policja jest skorumpowana!
No widziałem właśnie! Wsiadaj szybko!
Policja jest skorumpowana, musimy działać. Sierżant miał rację. Ja pierdziu.
Przejąłem.
A, skorumpowana policja, bez kitu.
Gdzie jesteś? Skrumpowali się.
Czemu, czemu wcześniej na to nie wpadliśmy?
Szybko wsiadaj.
Już, już, czekaj.
Oni chcieli, oni chcieli przejąć ten po prostu ten...
Musimy...
Yy, cały ładunek.
Właśnie, właśnie.
Musimy go oddać. W ręce policji.
Czekaj, o shit!
<laughs>
<laughs> Chyba mamy problem, nie mamy z tyłu, ale to damy radę.
Nie no, naczepa nie potrzebuje przecież. Ten.
Czekaj.
Bolało?
Nie, jest okej.
Jest okej, nie czuję bólu.
Coś nas goni. Dobra, będę nas osłaniał, to jest skorumpowana, skorumpowana policja.
<laughs> Chyba śmigłowiec. Tak, to, to nasi... Na... No nie no. Patrz, Czesiek tam jedzie za nami. No Czesiek, w ciebie nie wierzę, że ty możesz taki być.
Dobra. Cholera, byliśmy z nimi na pączkach.
No właśnie, myśmy pączki żarli razem, a teraz co?
Trzymaj się. O shit, driftujemy. Wow!
<laughs>
Wow! <laughs>
Trzymaj się tam dobrze.
Trzymam się, partnerze.
Trzymaj się, nie puszczaj, musimy ich zgubić. Nie strzelaj za bardzo, żebyśmy mogli ich zgubić. Ale to chyba jest niewykonalne.
Dobrze. Musimy gdzieś zgubić tą przyczepę, naczepę.
Mogę ją odczepić zawsze.
Musimy ją zlikwidować jakoś. Spróbuję ją odczepić.
Ale to będzie niebezpieczne. Nie, nie, może lepiej nie. Bo tam siedzisz jeszcze na niej.
No dobrze. Ale spokojnie, dam radę. Zaskoczę najwyżej.
Spokojnie. Spokojnie, dobrze, dobrze. Na razie, na razie będę trzymał naczepę jeszcze przy sobie.
Okej. Trzymaj się. O! Mało brakowało.
Dobrze.
O, shit!
Yy, uważaj! Jest!
Cyk! Jeszcze żyję.
Naczepę zgubiliśmy.
Aha, rzeczywiście. Dobrze, to już zniszczono.
Użyj klamki.
Jedziemy dalej.
Chyba mieli tam wmontowaną mini bombę. To jest niemożliwe.
Mieli coś, mieli coś tam wmontowane, no, żeby nie, nie dowiedzieć się, co tam jest.
Tak, stwierdzili, że nie odzyskają naczepy, więc ją zniszczyli. <clears throat>
Dobrze, ukryjmy się gdzieś. Mm, gdzie tu się można ukryć?
No ciężarówką to może być problem ogólnie.
Park. Mm.
Widzę chyba tutaj miejsce tego.
Kurde. Śmigłowiec, śmigłowce. Tak, tutaj skacz. Śmigłowce. Już ci zaznaczam.
Dobrze.
Uciekniemy śmigłowcem.
Damy radę.
Myślę, że na spokojnie. O nie!
Spokojnie, wszystko pod kontrolą. Widzisz, radzę sobie.
Tutaj, tu, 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 w prawo, w prawo, w prawo, w prawo. Dobrze jechałeś.
Bez sensu. Ja mam skróty.
No, okej.
Co to jest?
Idziemy na piechotę, tu nie przejedziemy. Dobrze.
Dobra, jedź szybko, bo tramwajka biegnie. Je, biegnij, biegnij, biegnij.
<laughs> Tramwajka biegnie.
<laughs> Zaraz przywali.
Okej.
A nie zatrzymał się.
Biegniemy, biegniemy, biegniemy.
Jaki leszcz. Dobra, musimy stąd uciec. Musimy uciec z Bieszczady, słuchaj, jak najszybciej.
Do Bieszczady aż tak daleko?
No dobra, będzie bliżej. Do Meksyku.
To na lotnisko, na lotnisko i z lotniska weźmiemy do Meksyku, no to musimy wziąć Kubana, jest taki samolot.
Nie, do Meksyku. Tak?
I nim polecimy do Meksyku.
Czekaj, właśnie ląduje nasz ziomek. Z Zbyszek, Zbyszek ląduje właśnie.
O, widzę, dobra. Ląduj, cholera! Zdradził nas też.
Co za... Co za gnojek wykiwał nas.
Zdradził nas. Shit. Dobra.
Dobra. Już!
Bierzemy go.
Dobra. Okej. Prawie startuję.
Osłaniam nas. Kurde.
Dobra, dzika ucieczka.
Nie wiedziałem, że taka korupcja jest w policji.
Ja też nie wiedziałem, że taki krupnik w policji jest. Gdybym wiedział, to bym się nie zapisał.
Daj spokój.
Dobra, prosto na lotnisko w takim razie.
Cholera.
Tam powinien być przygotowany samolot dla nas.
Myślisz?
No nie, no, tak liczę.
Ja nie wiem.
No jakiś musi być, to jest lotnisko, więc tam samoloty zwykle tam są, nie?
Chyba że uciekniemy na twój jacht.
No to daleko nie będzie.
Dobrze, bo tutaj już jest. <laughs> O, się, uważaj!
Spokojnie. Spokojnie, wszystko pod kontrolą.
Gdzie jest ten samolot?
Spokojnie, gdzieś tutaj był, ja pamiętam. Okej.
Jest, ląduj! Ląduj! Tam był z tyłu.
Tu jest, patrz!
To ten?
No, ten większy.
No dobrze.
Albo ten tu, o.
Ten większy.
Weźmy dwa.
Dobrze.
Żeby się rozdzielić. Albo żebyś leciał.
Jak rozdzielić? My nie, nie jesteśmy przestępcami, ale tutaj wiesz, o co chodzi.
Rozewrzeć się? Nie, nie, o co ci chodzi?
Chodzi o to, że skorumpowani wszyscy są. Ja już startuję.
A, skru skrupnikowani wszyscy są, dobrze. To leć za mną.
Dobrze.
Pokieruje nas do Meksyku. Tutaj ten.
Lecę, lecę. To jest Meksyk.
Dobrze. Gdzie Meksyk? Nie, no prosto do Meksyku to do prosto jeszcze.
Lecisz do Meksyku? No dobrze. O cholera.
To chyba trzeba pompę w górę dać trochę.
Zegary mi wariują.
Zegary?
No.
A masz ten elektroniczny czy taki analogowy?
Mam kwarcowy.
A, kwarcowy. Z pingwinkiem taki?
Tak.
Dobrze. Ja mam takim ze świnką Peppą.
Kurde. Na pewno lecimy dobrze, bo mi tu kompas źle pokazuje.
Tak?
Kurde, kompas mi nie działa.
Jak to? Nie, to czekaj, w, w tą stronę, tam, tutaj, dobrze, czekaj, tędy.
A nie, działa.
Nie mogę cię, nie mogę cię dogonić.
Musisz lecieć za mną.
Kurde, turbulencje są.
Spokojnie, czekaj, czy ja mam tutaj burbulencję? Spokojnie, dobrze. Czekaj, ja trochę zwolnię, żebyśmy lecieli w szyku.
Mhm, dzwoni, dzwoni. Dobrze. O cholera, nie uciekniemy im.
I cały czas przed siebie, cały czas. Nie, spokojnie, uciekniemy, ja jestem tego pewien. W końcu się musi, w końcu musi skończyć ta woda i musi zacząć się Meksyk.
Kurde. Mówisz? No dobrze.
Tak, tak, się, jestem tego pewien.
Gonią nas, dalej nas gonią.
Dobra, spokojnie. Jak tam lecisz? Schowaj podwozie, bo szybciej leciał.
Tak, tak. Tak, no dobrze.
O. Dobrze. Musimy trochę wyżej pewnie.
Staram się. Ty masz chyba
Tak, leć za mną, będzie cień aerodynamiczny.
mocniejszy samolot masz chyba.
Nie, po prostu jestem lżejszy. Nie jadłem tyle pączków, co ty w przerwie. No. Taka sytuacja.
Nie mogę cię dogonić.
Widzisz, patrz, już nas gubią. Zaraz nas gubią.
No, rzeczywiście.
<clears throat> Spokojnie. Ty czekaj.
O shit, o shit.
O kurczę.
Manewr wymijający.
Nie, nie, spokojnie, jedź, leć prosto cały czas za mną. Cały czas za mną leć, spokojnie, nie przejmuj się tym.
Dobrze.
Tylko wiesz co? Jak się nazywał ten... Tam chyba jest trójkąt bermudzki, wiesz?
Tak?
No, taki trójkącik bermudzki chyba jest, zapomniałem, wiesz?
Aha, no to lecimy.
Tak mi się wydaje. Nie jestem do końca pewien. Może się mylę, ale... Kurczę. Nic, na razie lećmy do przodu, zobaczymy, co z tego wyniknie.
Goni mnie śmigłowiec. W dalszym ciągu.
Nie, mnie już, mnie też goni, ale, że tak powiem, zgubili mnie już. Znaczy gubią.
No, okej, okej.
Po prostu pompuj W, pompuj W.
Okay. Dobrze.
I będzie dobrze.
Pompuję, pompuję.
Widzisz, że nawet miasta nie widać.
No. Już, już.
Jeszcze chwilę.
Jeszcze nas coś goni.
Coś się kopci tak trochę. A nie, to błoto chyba.
Nie, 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 jestem.
Dobra. Co? Czemu się śmiejesz ze mnie? Po co? Bo jestem słabszy? No, no, oj. O nie! O nie, co się stało? A!
Zaatakowali nas rakietą!
Nie, to chyba ten jednak jest... Czekaj, musimy chyba wysiąść, wiesz?
Może spróbujmy.
Nie ma co, wysiadaj szybko!
Wsiadam. Okej.
Ratuj się, partnerzy!
Co tu się dzieje?
Spadochron! O nie, czemu się wywalił spadochron? Spadochron mi wywaliło.
Nie wiem. Nie podoba mi się to. Masz drugi?
Nie mam! Nie mam! Pomocy! To ten trójkącik bermudzki chyba to.
<laughs> Jak dziwnie spadasz, to...
O nie! A! Moja klata.
Przeżyłem!
Ja nie, ja nie przeżyłem.
Przeżyłem! Piranie mnie zjadły.
Żegnaj. <laughs> Dobra, i tym symbolicznym akcentem możemy skończyć ten odcinek. E, niestety do Meksyku się nie udało. Trójkącik bermudzki nas pokonał.
No nie.
Ale dziękuję za uwagę, także
Zupełnie w innym miejscu jesteś. Zobacz.
czekamy na awans od dowódcy. Powiedzcie, jak awansujemy.
Tak, tak.
Także dzięki za uwagę, trzymajcie się, pa pa.